Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na www.matzadanie.pl. Zapraszam. Zadanie pierwsze. Oblicz wysokość. Podpunkt A. W trójkącie prostokątnym równoramiennym poprowadzoną na przeciwprostokątną o długości 2. W podpunkcie B. W trójkącie równobocznym, którego bok ma długość 14. W podpunkcie C. W trójkącie równoramiennym, którego boki mają długość 5, 5, 6, poprowadzoną na podstawę. No dobrze, przejdźmy do podpunktu A. Mamy obliczyć wysokość w trójkącie prostokątnym równoramiennym poprowadzoną na przeciwprostokątną o długości 2. Wiemy, że mamy trójkąt prostokątny równoramienny, wiemy, że przeciwprostokątna ma długość 2, zatem znajdziemy sobie długość przyprostokątnej. Skorzystamy z twierdzenia Pitagorasa, czyli zapisujemy a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat, gdzie a i b to przyprostokątne, więc w naszym przypadku a kwadrat plus a kwadrat jest równe przeciwprostokątnej do kwadratu, czyli 2 kwadrat. No i takie równanie rozwiązujemy. A kwadrat plus a kwadrat to 2a kwadrat jest równe 2 do kwadratu to 2 razy 2, czyli 4. Gubimy dwójkę, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez 2. Stąd po lewej stronie równania zostaje nam a kwadrat jest równe 4 podzielić przez 2 to 2. Gubimy potęgę, zatem nakładam na obie strony pierwiastek, stąd a jest równe pierwiastek z 2 lub a jest równe minus pierwiastek z 2. Wiemy, że a nie może być ujemne, ponieważ długość nie może być ujemna, zatem rozwiązanie a równa się minus pierwiastek z 2 odrzucamy. Natomiast przyjmujemy rozwiązanie a równa się pierwiastek z 2. No i już wiemy, że przyprostokątne mają w naszym trójkącie długość pierwiastek z 2. Teraz obliczymy sobie pole takiego trójkąta prostokątnego. Korzystamy ze wzoru pole równa się a razy h dzielone przez 2, gdzie a to podstawa, a h to wysokość. Wszystko jedno, jak sobie tutaj odczytamy, niech podstawa będzie w tym miejscu, czyli pierwiastek z 2, wysokość w tym miejscu, czyli również pierwiastek z 2 i wszystko dzielone przez 2. Czyli otrzymujemy pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to 2 dzielone przez 2, zatem pole tego trójkąta wynosi 1. No i teraz wiemy, że mamy znaleźć wysokość poprowadzoną z wierzchołka kąta prostego na przeciwprostokątną. Korzystamy sobie ze wzoru na pole, zatem pole to a razy h dzielone przez 2, tylko tym razem naszą podstawą będzie przeciwprostokątna długości 2 i wysokość h, którą mamy znaleźć. Dodatkowo wiemy, że pole naszego trójkąta wynosi 1. Zatem wstawiając do wzoru otrzymujemy 1 równa się 2, bo to jest nasza podstawa, razy h, bo to jest nasza wysokość, dzielone przez 2.
Dobrze, gubimy dwójkę, czyli tu mamy dzielenie przez 2, zatem mnożę obie strony równania przez 2 i zamieniam równanie stronami. 2 razy h to 2h, a po stronie drugiej mamy 1 razy 2, czyli 2. Gubimy dwójkę, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez 2, stąd h jest równe 2 podzielić na 2, czyli 1. Zatem wysokość w tym trójkącie wynosi 1. Podpunkt B. Mam znaleźć wysokość w trójkącie równobocznym, którego bok ma długość 14. Wiemy, że wysokość w trójkącie równobocznym o boku długości a wyrażona jest wzorem h równa się a pierwiastek z 3 dzielone przez 2. Wiemy, że nasz bok w trójkącie wynosi 14, zatem wstawiając do naszego wzoru otrzymujemy h równa się 14 razy pierwiastek z 3 w liczniku i wszystko dzielone przez 2. 14 podzielić na 2 to 7, a więc wysokość w tym trójkącie to 7 pierwiastków z 3. I podpunkt C. W trójkącie równoramiennym, którego boki mają długość 5, 5, 6, poprowadzoną na podstawę. No skoro ma być poprowadzona na podstawę, czyli to będzie nasz bok długości 6, ponieważ 5 i 5 to są ramiona o równej długości w trójkącie równoramiennym. Jeżeli podstawa ma 6, to wiemy, że wysokość, która opada na tą podstawę, dzieli ją na dwie równe części, po 3. No i teraz widzimy, że powstały nam dwa trójkąty prostokątne. Skupmy się na pierwszym trójkącie i w tym trójkącie, korzystając z twierdzenia Pitagorasa, znajdziemy sobie wysokość. Zatem a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat, czyli w naszym przypadku pierwsza przyprostokątna ma długość 3, czyli 3 kwadrat, druga przyprostokątna ma długość h, czyli plus h kwadrat, jest równa przeciwprostokątnej, czyli w naszym przypadku 5 do kwadratu. Potęgujemy, 3 do kwadratu to 3 razy 3, czyli 9, plus h kwadrat przepisujemy, jest równe, a 5 do kwadratu to 5 razy 5, czyli 25. Gubimy dziewiątkę, tu mamy plus 9, zatem od obu stron równania odejmuję 9. Zatem po lewej zostaje nam h kwadrat, jest równe 25 odjąć 9 to 16. Gubimy potęgę, czyli nakładam na obie strony równania pierwiastek, stąd h jest równe 4 lub h jest równe minus 4. No i tą odpowiedź minus 4 odrzucamy, ponieważ wysokość nie może mieć długości ujemnej, zatem nasza wysokość ma długość 4.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.